Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób włączyć ukryte opcje programisty, dzięki którym możemy włączyć dodatkowe funkcje, pozmieniać, ewentualnie skonfigurować według własnych potrzeb. W Samsungu Galaxy S7 jest to tak samo proste jak we wszystkich innych smartfonach Samsunga. Wystarczy przejść z góry na dół, uruchomić ustawienia, zejść na sam dół, menu ustawień i tu mam informację o urządzeniu. Wystarczy kliknąć, aby uruchomić, zejść na sam dół i tu jest informacja o oprogramowaniu. Jeżeli klikniemy sobie informację o oprogramowaniu, tu mamy numer wersji. Tutaj, w tym miejscu. Jeżeli teraz 7 razy naciśniemy, czy 8 numer wersji, pojawi nam się taki licznik i przeskoczy i uruchomi nam to. Opcje programisty, zostanie tu wyświetlony taki komunikat, jesteś już programistą, coś takiego. Zobaczcie. O, już jest. Gotowe. I teraz zobaczcie. Tutaj pojawiła się teraz opcja opcje programisty. Wchodząc do tych opcji, mamy tutaj sporo dodatkowych rzeczy, które możemy sobie przejrzeć, uruchomić, zmienić. Nie polecam niczego zmieniać, jeżeli nie wiemy, co do czego służy, bo może być jakiś problem potem z urządzeniem. Dlatego te opcje są ukryte dla osób zaawansowanych. Debugowanie USB to jest najczęstsza opcja, którą osoby, które bawią się w tworzeniu oprogramowania albo potrzebują do jakiejś aplikacji, to sobie włączają tą właśnie opcję. A tak, jest tutaj sporo różnych innych ustawień, które można sobie przetestować, można się pobawić. No, na przykład tu konfiguracja USB. Jak widzicie, mamy tutaj więcej różnych opcji, że tylko na przykład ładowanie jest, PTP możemy sobie włączyć i tak dalej, i tak dalej. Tak więc jest sporo różnych ciekawych opcji, które można, ale nie trzeba pozmieniać. Tak więc jak ktoś się nie zna, nie wie co jak, to polecam jednak tutaj nic nie zmieniać. Procesy w tle, limit standardowy, możemy sobie tutaj zmienić na przykład bez procesu w tle, najwyżej 3, 4, 1, ale nic nie zmieniamy. Ok, tak więc opcje programisty są i teraz możemy oczywiście je sobie wyłączyć, jeżeli nie korzystamy. I teraz jest jedna rzecz. Jeżeli chcielibyśmy usunąć teraz tą zakładkę opcje programisty, to musielibyśmy przywrócić ustawienia fabryczne w tej opcji kopia zapasowa, zerowanie, czyli przywrócić kompletnie ustawienia fabryczne. Tak więc na pewno nie jest to dobra rzecz, żeby włączać opcję programisty, jeżeli nie będziemy z tego korzystać, a będzie nas to potem denerwować. Chociaż w sumie nie ma co denerwować, jest sobie po prostu opcja.
Tak więc informacyjnie nie ma nigdzie opcji na przykład usuń ten skrót czy coś w tym stylu. Trzeba byłoby przywrócić ustawienia fabryczne. Ok, z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Trzymajcie się, pozdrawiam, subskrybujcie kanał, komentujcie i oczywiście jeżeli skorzystacie z tego poradnika, do czegoś potrzebujecie tych opcji programisty, napiszcie z ciekawości, sam jestem ciekaw, do czego Wam się to przydało, do jakiej aplikacji, do jakiej potrzeby, co ciekawego robicie, że musicie uruchomić sobie opcję programisty i którą z funkcji i co Wam ona daje. Tak z ciekawości, niech inni widzowie, niech inni sobie przeczytają, zobaczą, być może też skorzystają z Waszych metod. Ok, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, łapka w górę, komentujcie i udostępniajcie dalej, jeżeli będzie taka potrzeba. Trzymajcie się, cześć Wam.